Kutasem.
Tymczasem ci podziękuję, bo są w życiu rzeczy ważniejsze niż marka.
Bo są w życiu ważniejsze niż marka.
Nie mówię o twojej dupie, zobaczysz na
Zobaczysz na grupie, że Olsza to marka, narka. Kurwa. Jebać disa. Dobra. Jest G. Jest. Jest G. Możemy grać.
Kiedy jestem z wami, czuję, że otwiera się przede mną nowy horyzont. A każdy cel to kolejna przygoda.
To mogę usunąć. To. Tak. I Warszawa. O na na na. Warszawa. O na na na. Warszawa. Dobra, co my tu? Bo coś dodali, słyszałem w ogóle. Tańsza skrzynka jest Anubisa. Rynek. Jest skrzynia galerii. Zobaczmy, ile możemy na niej zarobić. 4 złote. In Warszawa. O la la la.
These things said I just hit a million views, and now they wanna put man's face on the camera, coming like paparazzi, best lander. Yeah, all the hoes wanna know where I am. Living in London, girls still flew out. Chilling in Poland, the girls still flew out. Holiday Spain and the girls still flew out. I can never pay for a hoe to be flown out. Two man step, two hoes get blown out. Too many gal in the room at once, coming like a show that just got sold out. Ooh la la la. Flex for the camera.
Kamera.
Ooh la la
La la la, she hot like a Panama. In Warszawa.
For the camera.
O la la la.
Panama, in Warszawa.
No i koniec. Dobra. Czy wygramy? Oczywiście, że tak. Czy przegramy? Jeden chuj. Czy dobrze mnie słychać? Raczej dobrze mnie słychać. Zajebiście mnie słychać. Powiedz, że mnie dobrze nie słychać. VAT plus tax, nie patrz na cenę. Dobra, nie wiem. Dobrze, ta muzyka jest na wykresie, sprawdzę w sumie. No tak cicho, cicho. Damy trochę głośniej. O. O, no teraz powinno być git. Ale długo szuka. No dawaj, bo mi się zaraz grać odechce. Chorera, chorera. <laughs> Kurwa przelew. Ale ten wers kosztował wiele. Woli niż intelekt. Ciągle prosto za mym celem. VAT plus tax, nie patrz na cenę. Eksploruję teren. No, wezmę ten linka z live'a. Będę dawał ludziom, żeby się wybić. <laughs> No co? Proste, że tak. Mam UK styl, jebać polski rap. Pewnie, że tak. Akurat jak coś robię. Pewnie. Polski pas. Yeah. Eddie State, $1 000 000, kurwa przelew. Ale ten wers kosztował wiele. Zobaczmy, czy działa jeszcze. Działa. Tą mordeczkę to sobie chyba przestawimy w róg gdzieś tu. Jak to będzie? Jak gierka będzie. No dobra, chuj niech będzie. Ona mówi do mnie, nie. Ona mówi, kurwa pierdol. No i chuj, dostałem w łeb.
Hello, guys.
Up, guys, what's up? You listen me?
Hello?
My mic is wrong? Okay.
Ona mówi do mnie, zostań dziś, bo bez siebie kiepsko mi się śpi. No co to kurwa ma być? Mam nadzieję, że to się zaraz... Ale mam 14, 13 pingu nawet. Nie wiem, o co chodzi.
Mid.
No nie no. Tak... No patrz, tak nie może być. No znaczy i tak ich będę rozwalać, bo ja jestem za dobry w tą grę. No kurwa, tutaj jest, no to tu się nie odpuszcza do chuja kretyni jebani, no.
Like one.
Ja pierdzielę. Zostań dziś, bo bez ciebie kiepsko mi się śpi. Lata w mojej bluzie. O, sorry, sorry. Sorry. Nie ta scena. No nie wiem, kurde, ale mam mało pingu. Mam 18, 23, 26. O, skaczę. Dobra, no ale raz podskoczy to git, nie? Ale kurwa, nie wiem, o co chodzi z tym, że... O, już chyba git jest, dobra.
3 on A.
One mid.
Już nic... O, nie, jednak laguje. No nie, nie wiem, widzowie, nie wiem.
One palace.
Wi-Fi restart zaraz będzie, trzeba jebać.
Ебать ебем.
Connector.
Przy zakupie urządzeń 1600 zł. Szczegóły i ograniczenia promocji na samsung.pl.
Dobra.
Бля, ебать, мы отъебали, но мы сосали.
Robimy Wi-Fi disconnect, reconnect i zaraz wracamy, widzowie, bo kurde...